Jestem na terenie przylegającym do I T R Canarias, Instituto Tecnología Energía Renovable, czyli Instytutu Technologii Energetycznych Energii Odnawialnej. Chcę Wam z bliska pokazać wiatraki wieżowe, które tutaj już od wielu lat funkcjonują. Instytut Energii Odnawialnej na Teneryfie od dziewięćdziesiątego roku opracowuje i testuje na swoim terenie, a później wdraża do użycia, e, instalacje wiatrowe, fotowoltaiczne, e, pozyskiwania słodkiej wody, odsalania, domów bioklimatycznych po hiszpańsku, a po naszemu domów pasywnych, e, wszelkiego rodzaju badań też materiałowych dotyczących wytrzymałości i korozji chemicznej, korozji mechanicznej, zużycia tego typu y, myśli technicznej. No i właśnie to miejsce, które jest ekstremalne ze względu na to, że jest bardzo duże promieniowanie słoneczne, bardzo wysoka temperatura, mocne wiatry, ale też słona bryza od oceanu, jest miejscem dobrym do testowania rozwiązań technologicznych w warunkach ekstremalnych, możemy powiedzieć. W warunkach soli morskiej, oceanicznej, w warunkach porywistych wiatrów, w warunkach ogromnych temperatur w ciągu dnia i praktycznie ciągłej pracy tych urządzeń ze względu na to, że tutaj praktycznie zawsze wieje wiatr i ten dzień ja musiałem wybrać i polować na niego, żeby było na tyle mało wietrznie, żebym, żebym tutaj sobie w spokoju zrobił to nagranie i żeby było mnie, żeby było mnie słychać w ogóle, bo najczęściej tutaj wiejący pasat ze wschodu po prostu jest na tyle porwisty, że zakłóca nawet mikrofon w kamerze. Także miejsce dobrze dobrane i też e, miejsce kompletne, bo tak jak mówię, tutaj fotowoltaika w dużych ilościach jest zainstalowana, badana, e, użytkowana. Tutaj cała, cała gromada elektrowni wiatrowych, wież wiatrakowych po jednej i po drugiej stronie Instytutu umożliwia pracę w realnym środowisku, w środowisku także ekstremalnym nad tego typu technologią. Jak widać, jest to teren pustyni skalistej. W tej chwili po opadach deszczu ona się trochę zazieleniła.
Natomiast jak to na pustyni, warunki są ekstremalne. W tej chwili widzimy, jak wzbudzają się dwie najbliżej nas wieże, najbliżej tutaj miejsca, w którym się znajduję. Przed chwilą, jak przyszedłem godzinę, pół godziny temu, one były jeszcze nieczynne, bo wiatr był zbyt słaby, a w tej chwili się wzbudzają, czyli zaczynają się kręcić i łopaty śmigła wirników nabierają prędkości. Te, które są troszeczkę wyżej położone, jak tam widać w tle, jest mocniejszy wiatr odrobinę wyżej, pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza wyżej, już kręcą się od rana. Od momentu, kiedy przyjechałem, już były wzbudzone i chodzą praktycznie w pełnej mocy swojej. Jestem dokładnie pod samą samiuśką wieżą, która to u góry ma zamocowaną turbinę śmigła. Słychać buczenie, co w początkowej tej fazie prawdopodobnie tylko występuje, bo kiedy byłem tu ostatnio, gdy wiatrak pracował na, na pełnej mocy, bardzo szybko się kręcąc, tego buczenia tutaj na dole pod wieżą nie było. W środku tej wieży jest konstrukcja schodów do góry, tam do, do siłowni, która znajduje się u góry. Prąd wytwarzany jest u góry i przesyłany później w dół i dalej instalacją podziemną, kablową do, do sieci energetycznej. To jest wieża dość starego typu, dość stara konstrukcja. To są jedne z pierwszych w ogóle w Hiszpanii wiatraków, te, które stoją tutaj. Ten instytut powstał w roku dziewięćdziesiątym, czyli ponad trzy dekady temu. I te wieże to są jedne z pierwszych wież, które tutaj postawiono do celów naukowych, badawczych, testowych. Pięknie pracują te najnowsze modele, które widzimy. One się charakteryzują zupełnie inną geometrią śmigieł, skrzydeł, tych łopat wirnika. Trochę inaczej wygląda też e, sama głowica, prawdopodobnie też rozwiązania prądnicy i siłowni w środku są dużo bardziej wyrafinowane niż w tym, co możemy zobaczyć tutaj. O. Ale tak jak mówię, te wiatraki to są jedne z pierwszych, które postawiono na, na wyspach do celów testowych, badawczych i one tutaj po prostu podlegają obserwacji, kontroli, budując doświadczenie w tego typu siłowniach, elektrowniach. Widać, jak pięknie cień się przemieszcza. Jednym z częstych argumentów przeciwników tego typu czystej energii wiatrowej jest to, że są to konstrukcje ingerujące mocno w krajobraz.
Myślę, że powinniśmy tutaj się odnosić do innych konstrukcji energetycznych, czyli do elektrowni klasycznych, tych polegających na spalaniu, czy to węgla kamiennego, brunatnego, czy rozszczepiania tam pierwiastków. No i każda z nich, taka konstrukcja ingeruje mocno w krajobraz. Natomiast no, wiatrak przynajmniej mnie się kojarzy z takim dostojeństwem, wysmukłością, z wyrafinowaniem, wysmakowaniem i wcale nie uważam go, że to jest konstrukcja groźna. Drugim takim żelaznym argumentem ignorantów, bo tak muszę ich nazwać, to jest to, że ptactwo cierpi w kontakcie z takimi konstrukcjami jak wieże wiatrakowe. Proszę sobie teraz zobaczyć, czy, czy ptaki, czy ptaki są w stanie zauważyć i ominąć tego typu przeszkody. Jeśli chodzi o gatunki latające, o ptaki albo inne stworzenia, które latają tak jak nietoperze, instynkt podpowiada im, żeby tego typu konstrukcje omijać, gdyż one są dynamiczne w ruchu i działają na tego typu istoty odstraszająco. Także ten argument uważam za bardzo nietrafiony, natomiast to jest taki pierwszy odruchowy argument laików, oportunistów, tych Don Kichotów, którzy z wiatrakami walczą, to że one zabijają ptactwo, bo te bociany, choćby te klasyczne już bociany, to co nam się dobrze kojarzy, to one po prostu nic nie robią, tylko marzą o tym, żeby się dać posiekać taką wieżą wiatrakową, tymi śmigłami, które rotują cały czas ze stałą prędkością. No nie. Być może po prostu inteligencja, intelekt czy instynkt tych zwierząt latających jest wyższy niż tych, którzy używają tego argumentu w kontrze przeciwko energii wiatrowej. Tu jestem teraz pod drugą wieżą. Też wyczuwalne, słychać buczenie, być może jest jakaś interferencja, też jakieś e, formy smogu elektromagnetycznego, oczywiście tego nie wykluczam. Natomiast no, nikt nie buduje domu bezpośrednio pod stopą wieży, pod fundamentami wieży, czy w najbliższym pobliżu. To jest zawsze, zawsze w oddaleniu od siedzib ludzkich. Jeszcze jeden argument dość absurdalny w dyskusjach, zwłaszcza wśród laików, to jest awaryjność tego typu urządzeń i jakby wysokie wymagania dotyczące obsługi technicznej, kosztów eksploatacji i naprawy. A także, to już w ogóle nie wiem czemu, Takie hasło o piorunach, bo to jest tylko hasło o wyładowaniach atmosferycznych, o piorunach, które niszczą po prostu te instalacje. No jak myślicie Państwo, czy, czy na tym poziomie myśli technicznej my robilibyśmy to jako ludzie po to tylko, żeby jakiś jeden piorun, jakieś jedno wyładowanie zniweczyło naszą całą pracę i trud włożony w to, żeby te wieże ustawić, uruchomić, żeby one dawały napięcie? Kolejny nietrafiony argument w kontrze. Kolejny argument Don Kichotów walczących z wiatrakami. Tak jak obiecałem, jestem pod jedną z wież, które pracują już na większych obrotach. Tu już tego buczenia nie słychać, czyli po prostu prądnica jest wzbudzona. To jeden ze starszych wiatraków, jak widać technologicznie jeszcze nie taki kształtny, jeszcze nie tak dopracowany, jeszcze nie tak ergonomiczny i piękny jak te choćby tam na horyzoncie najnowsze, najbardziej wyrafinowane siłownie wiatrowe. Najtrudniejszy, jeśli chodzi o tego typu konstrukcję, instalację, to jest moment wzbudzenia prądnicy, kiedy elektromagnetyzm spowoduje wyhamowanie układu, tego pędnego. To jest bardzo trudny moment. Wydaje mi się, że przy tej technologii, która pracuje teraz na magnesach neodymowych i metalach ziem rzadkich, to są już mniejsze, mniejsze magnetyzmy i to jest łatwiej. Myślę, że nauka i ludzie, którzy pracują choćby tutaj nad tego typu technologią, zdołali zlikwidować tego typu problemy proste, a jednak dające się we znaki. Ta wieża jest wzbudzona, daje napięcie, kręci się na, no nie mogę powiedzieć, że na maksymalnych obrotach, bo dzisiaj wiatr jest naprawdę słaby i delikatny, ale kręci się ze całą dużą prędkością i to jest wszystko, co możemy od niej usłyszeć teraz. Jestem już dokładnie pod samym masztem, tutaj pod samą wieżą. To jest stalowa, segmentowa, spawana z grubościennej stali. Technologia stoczniowa, można powiedzieć. Wieża. Jakieś tam odgłosy delikatne są, jakaś forma interferencji, być może smogu elektromagnetycznego. Natomiast to jest wszystko, co możemy teraz zaobserwować i usłyszeć.
Co ważne, tego typu konstrukcje wykonane ze stali, aluminium, miedzi są w dziewięćdziesięciu procentach do recyklingu, nadają się do ponownego użycia. Wszystkie te surowce, które tutaj zostały użyte, praktycznie można użyć jako surowce wtórne, przetopić, zmienić ich przeznaczenie, zutylizować. Także jest to technologia czysta, patrząc pod kątem też odpadów, które produkuje. I jak słyszymy, jak możemy teraz zaobserwować, technologia cicha. Słychać lekki szum łopat i jakiś taki mechaniczny zgrzyt tam w momencie obrotu tej turbiny. No ale to przy tego typu maszynach wydaje mi się, że jest naprawdę niewiele. Natomiast korzyści płynące z tej energii są gigantyczne. I co ważne dla mnie choćby, nie pozostaną tutaj odpady typu promieniotwórczego, typu brzemię dla przyszłych pokoleń, kłopot, z którym będą się musieli zmierzyć nasi następcy. Odpady z elektrowni jądrowych, z rozszczepiania, nawet jeśli schowamy je gdzieś głęboko pod ziemią, w nieczynnych kopalniach, czy w jakichś składowiskach, pod soczewką wodną, pod jeziorami, bo tak często się robi, i tak są ryzykiem, zagrożeniem dla wód gruntowych, skażenia gleby, skażenia wody i tego, że przedostaną się do krążenia krwiobiegu planety i no tak jak to w ich naturze doprowadzą do chorób, zmian genetycznych, mutacji. A tutaj, jak widzicie, w kontrze do jądrowej energetyki jest czysto i to wszystko jest do recyklingu. To jest wszystko do użycia jako surowce wtórne. Praktycznie nawet fundament tej wieży jesteśmy w stanie zutylizować, go skuć, skruszyć i, i nie zostanie tu śladu po tym nawet, jakbyśmy chcieli. Także uważam, że wszelkiego rodzaju wszelkiego rodzaju Don Quixoteria i ta walka z wiatrakami być może wynika z lęku i nie, Niewielkich doświadczeń, braku kontaktu z tego typu konstrukcjami. I to też ten film dedykuję tym wszystkim, którzy nigdy nie byli pod taką wieżą. Nie mogli jej dotknąć, poczuć, usłyszeć, jak pracuje. Zróbcie to ze mną teraz tutaj, słuchajcie. Ja jeszcze sprawdzę dłonią, jaka jest wibracja. Czy ja czuję jakąś wibrację teraz? Nie, nie czuję nic, żadnych drżeń, żadnych, żadnego drżenia nie czuję. Mechanicznie uważam, że też jest to niezbyt skomplikowana forma, czyli tania w produkcji. Niedużym nakładem energii jesteśmy w stanie tej energii pozyskać naprawdę dużo. A słońce, dopóki ziemia się kręci i świeci słońce, to będzie wiatr. Bo to słońce tak naprawdę generuje wiatr i ruchy w atmosferze ziemskiej. I jeśli chcemy z takich pustyń jak ta uczynić oazy, to my musimy myśleć o tego typu rozwiązaniach. I wszystkich Don Kiszotów, choć myślę, że jest ich niewielu na naszym kanale, zachęcam do bliskiego kontaktu z technologią, techniką tak jak ta i oswojeniem się z ich bardzo korzystnym wpływem na nas, na ludzi, na środowisko.